To najgłośniejszy proces ostatnich lat. Mowa oczywiście o procesie drogowym. Łukasz Żak. I tak jego imię i nazwisko decyzją sądu można podawać do wiadomości publicznej, jest sądzony w Warszawie. To sprawca tragedii, wypadku drogowego z września ubiegłego roku. Na trasie Łazienkowskiej rozpędził samochód prawdopodobnie do ponad dwustu dwudziestu kilometrów na godzinę. Prawdopodobnie był pod wpływem alkoholu. W tym zdarzeniu zginęła jedna osoba. To pasażer samochodu, w którego uderzył Łukasz Żak. Jak sądzony będzie Żak? No i czy pojęcie morderstwa drogowego, o którym coraz więcej osób mówi, wejdzie do powszechnego obiegu? To jedna rzecz, a druga jest taka, czy Warszawa staje się torem wyścigowym. siedemnastego czerwca przed sądem rejonowym w Warszawie zebrały się tłumy. Tak, tłumy jak na tego typu sprawę. Zazwyczaj zainteresowane są osoby poszkodowane, ich rodziny, czasem garstka dziennikarzy. Tym razem dziennikarzy było naprawdę sporo, wiele redakcji, poza tym rodziny, osoby zainteresowane sprawą, a nawet studenci prawa, którzy zastanawiali się, jak ta sprawa będzie prowadzona, bo ona nie jest łatwa. A to dlatego, że po zdarzeniu, po tragedii z trasy Łazienkowskiej coraz więcej osób zaczęło używać takiego sformułowania jak morderstwo drogowe. Nie ma go w przepisach, ale mówią o nim ministrowie. Nie ma go w prawie, ale coraz więcej prawników mówi, że być powinno. O co tutaj chodzi? Chodzi o takie działanie, które jest nastawione na maksymalne ryzyko. Jeżeli ktoś prowadzi samochód pod wpływem alkoholu, pod wpływem narkotyków, rozpędza go do znacznej prędkości, to może spodziewać się, że dojdzie do tragedii i że to on tę tragedię spowoduje. Taki jest sens tych przepisów, o które wiele osób się stara. Ale na razie tych przepisów jeszcze nie ma. Zastanówmy się zatem, co może grozić Łukaszowi Żakowi i tak jak powiedziałem, imię i nazwiska, a także wizerunek tej osoby zostały upublicznione. To też decyzja sądu i sędziego prowadzącego sprawę. Chodzi o to, że sprawa ma bardzo duże znaczenie publiczne, społeczne. A to właśnie dlatego, że na marginesie tej wielkiej tragedii jest jeszcze jeden ważny temat. Jak wyglądać będą ulice Warszawy, jak wyglądać będą ulice całej Polski. <clears throat> Łukasz Żak rozpędził swojego Volkswagena Arteona prawdopodobnie, to są ustalenia prokuratury, do dwustu dwudziestu sześciu kilometrów na godzinę. Pędził trasą łazienkowską o godzinie pierwszej trzydzieści w nocy, prawdopodobnie pod wpływem alkoholu. Prokuratura ma materiały pokazujące, że wcześniej pije alkohol w jednym z warszawskich klubów. Więc pod wpływem alkoholu, ze znaczną prędkością jedzie trasą łazienkowską i uderza w prawidłowo jadący samochód. W tym samochodzie czteroosobowa rodzina, dwójka dorosłych i dwójka dzieci. Trzydziestosiedmioletni Rafał ginie na miejscu. Ojciec, dzieci, mąż, pasażer tego samochodu. Siedział z tyłu między dziećmi. Dzieci trafiają do szpitala, żona Ewelina również trafia do szpitala z ciężkimi obrażeniami z tego szpitala wychodzi z jeszcze cięższymi obrażeniami psychicznymi. To tragedia tej rodziny, tragedia, o której media mówią bardzo dużo. I słusznie, bo to nie jest tak, że to był zwyczajny wypadek drogowy. To było coś więcej. I wielu komentatorów mówi wprost o tym, że tę sprawę trzeba też potraktować inaczej. Ale jak? Pierwszą sprawą jest to, że wizerunek osoby podejrzanej został upubliczniony. Drugą rzeczą jest to rzeczywiście, że sprawie przyglądają się media, przyglądają się prawnicy, co oznacza, że sędzia, który prowadzi sprawę, ma bardzo trudne zadanie. Mianowicie musi też te wszystkie medialne domysły i całą atmosferę wokół procesu w jakiś sposób oddzielić od siebie i wydać wyrok, który będzie sprawiedliwy, ale też który będzie, wydaje się, przestrogą po to, żeby do takich wydarzeń nie dochodziło. Bo niektórzy wspominali, że to były po prostu nielegalne wyścigi w mieście. Obojętnie, czy to były wyścigi, czy nie, to nie jest prędkość do miasta. Poza tym, pod wpływem alkoholu, co prokuratura zarzuca Łukaszowi Żakowi, nie można wchodzić do samochodu, nie można siadać za kierownicą. Ale to jeszcze nie koniec, bo okazuje się, że Łukasz Żak miał wielokrotnie zabierane prawo jazdy. W dniu tego zdarzenia nie miał uprawnień do prowadzenia pojazdu. Był też skazywany za to, że jeździł pod wpływem alkoholu. Był skazywany za to, że jeździł bez uprawnień. To osoba, która nie powinna absolutnie nigdy znaleźć się w fotelu kierowcy tego samochodu. No dobrze, wróćmy zatem do procesu. Proces rozpoczyna się. Łukasz Żak twierdzi, że nie będzie odpowiadać na większość pytań, ale na początku ma też swoje oświadczenie i mówi w nim tak, że przyznaje się do prowadzenia Arteona i do przekroczenia prędkości. Do pozostałych zarzucanych czynów się nie przyznaje. Potem jeszcze przeprasza, jak mówi z całego serca, rodzinę poszkodowanych. O swoich kolegach, których wiózł tym samochodem, mówi współposzkodowani. Oni też różną wersję wydarzeń pokazują. W jednej mówią, że to nieprawda, że krzyczeli uciekaj, krzyczeli poczekaj. Ta sprawa jest cały czas rozpatrywana, bo oprócz tego, że doszło do tragedii, to sąd bada takie wątki jak nieudzielenie pomocy, ucieczka z miejsca zdarzenia, próba odsunięcia osób nagrywających całą sytuację i przeszkadzania służbom, które pracowały na miejscu. To są wątki badane przez sąd, bo oskarżonych jest więcej osób. Nie tylko sam Łukasz Żak, ale także te osoby, które jechały z nim w tym samochodzie i także osoba, która przyjechała po niego drugim samochodem, bo to ważny wątek w tej sprawie, Łukasz Żak uciekł z miejsca zdarzenia. Znaleziono go za granicą, w Niemczech. Został poddany procesowi ekstradycji. Przyjechał do Polski, tu został umieszczony w areszcie na Białołęce i jedna z wersji mówi, że sprawiał problemy. Pokazywał się ze złej strony, został przeniesiony do innego aresztu. To dość młody chłopak, który już teraz jest sądzony w bardzo głośnym procesie i prawdopodobnie wiele lat spędzi w areszcie. Łukasz Żak ma dwadzieścia osiem lat. Niedawno obchodził urodziny. Na pewno, jest to no niemal pewne, trafi do więzienia. Na ile lat? To już będzie decyzja sądu. Na pewno sprawy będą trwały dość długo. Prawdopodobnie obrona będzie się odwoływać. Prokuratura w marcu, kierując akt oskarżenia, żąda nawet trzydziestu lat pozbawienia wolności. Sąd przedstawił niedawno zarzuty właśnie siedemnastego czerwca i te zarzuty to wypadek w ruchu lądowym, to prowadzenie w stanie nietrzeźwości, niestosowanie się do zakazu prowadzenia pojazdów, bo tak jak mówię, Łukasz Żak miał już taki zakaz. Poważne zarzuty. Nie ma tu oczywiście sprawy morderstwa drogowego, ale ona gdzieś w tle jest, gdzieś w tle pojawia się ta sprawa. Zresztą obrona Łukasza Żaka wnioskowała w ogóle o utajnienie procesu. Wnioskowała też o zmianę prowadzących, twierdząc, że ci sędziowie są uprzedzeni co do Łukasza Żaka. To wszystko zostało oddalone. Sprawa trwa, proces toczy się, no i toczy się tak naprawdę gra o to, w jaki sposób sądzeni będą tego rodzaju przestępcy podejrzani, którzy doprowadzili do tak dużych wypadków, do tak głośnych spraw. I tu jest druga kwestia, którą chciałbym poruszyć, bo wydaje się, że abstrahując od całego procesu, od tragedii, od tej sprawy, tu gra toczy się o jeszcze jedną rzecz. Mianowicie o kwestię ulic i o kwestię zmiany podejścia do kierowców, bo rozmawiamy o człowieku, który jechał z prędkością dwieście dwadzieścia sześć kilometrów na godzinę w mieście, w miejscu, gdzie ograniczenie prędkości wynosi osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. No i teraz pytanie jest takie, czy, jak twierdzą niektórzy, w tym miejscu aktywiści, czy Warszawa nie staje się torem samochodowym, szczególnie nocami. No i tutaj znowu są ciekawe przykłady, mianowicie coraz więcej mieszkańców Śródmieścia nagrywa to, co się dzieje po zmroku. Ryki silników stuningowanych samochodów przejeżdżają przez środek miasta. One bardzo często jadą z zupełnie inną prędkością niż ograniczenia prędkości. One bardzo często są szkodliwe pod względem hałasu, ale też niebezpieczne pod względem osiąganej prędkości. No i pytanie, jakie kary są dla kierowców, którzy tak notorycznie łamią przepisy? Mogą być oczywiście niewykryci. Po prostu pojadą i tyle, ale mogą zostać złapani przez policję i pytanie, jakiego rodzaju mandaty zostaną im wlepione. Tu ministerstwo zapowiada zmiany przepisów i zaostrzenie ich za driftowanie, za jazdę na jednym kole, zmiana też taryfika- taryfikatora mandatów dla osób, które jeżdżą pojazdami zbyt głośnymi lub specjalnie tuningują je w taki sposób. I to jest też dyskusja tocząca się wokół tego procesu, czyli jak zmieni się prawo i jak zmienią się ulice miast. Bo wydaje się, że doszliśmy do momentu, w którym nie chcemy już ulic, na których rozgrywają się rajdy. Nie chcemy już notorycznie przekraczających prędkości kierowców. Wreszcie nie chcemy kierowców, którzy już dostali zakaz prowadzenia pojazdu, ale wciąż wsiadają za kółko. Tu potrzebne są zmiany przepisów i wydaje się, że to dlatego prawnicy tak bardzo śledzą ten proces, który rozgrywa się w sądzie w Warszawie, w sądzie śródmiejskim, żeby zastanowić się też nad zmianami prawodawstwa. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. My na łamach raportu warszawskiego będziemy śledzić ten proces i informować Was o tym, co się zmienia. Zapraszam do subskrybowania tego kanału i do czytania strony raport warszawski kropka p l.